Powiedziałem, że zrobię, to zrobię. Nie trzeba mi co pół roku przypominać. Wielu z was nie wierzyło, że to się uda. Nie wierzyliście, że dotrzymam słowa. A to nie chodziło o to, że nie chcę. Po prostu nie było kiedy, ale oto ona. Proszę bardzo. W całej swej
The home point has been updated. Please check it on the map.
okazałości.
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
Tu. Ja go teraz wyłączę, żeby pokazać wam, jak działa kalibracja. Control. Lewy drążek zgodnie z tym, co powinno być. Prawy drążek podobnie. Tu mamy przyciski. Take photo, record video. A tu ustawiamy położenie gimbala. Idziemy latać? Idziemy. Bo tak naprawdę ja tylko żartowałem i nikt mnie nie gonił. No, tutaj będzie ciężko mi postawić kamerę. Uda się? Kulawo.
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
I nagrywamy wideo.
Gimbal w dół, gimbal w górę, lewym drążkiem obracam. <laughs> Proszę bardzo, ładna ręczna orbita. Mam tu antenę panelową, także wykieruję się nią w stronę drona i zasięg powinien być wielokrotnie większy niż w standardowej aparaturze. Niziutko, powolutku. Normalnie jedną ręką pilotuję.
Landing.
O, może nie. RTH też działa jakby co. Trawa do koszenia. Niekoniecznie dronem, nie?
Trawa jeszcze wszędzie. W krótkich żołnierskich słowach walizka działa. Robi dokładnie to, co sobie zaplanowałem. Czyli są gimbale, którymi steruję dronem. Mam wbudowany ekran, w tym wypadku iPada. Walizka ma w sobie wbudowany powerbank i o większej pojemności niż planowałem, prawie 30 tysięcy mAh. Do tego jest miejsce do ładowania trzech pakietów. Posiada dużą antenę panelową i najważniejsze, mieści rozłożonego drona, czyli w sytuacjach bojowych dron po prostu ląduje tutaj, przy czym wyciągasz go, odpalasz i lecisz. Tu jest gąbeczka, a w miejscu gimbala jest trochę wyżej, po to, żeby nie trzeba było zakładać na gimbala osłonki. Czego się nie udało rozwiązać? Nie udało mi się zasilić iPada i podłączyć go do aparatury jednocześnie. Czyli przez to mam tutaj te dwa porty USB. Raz, podłączam iPada do zasilania. Dwa, podłączam go do synchronizacji. iPad jest mniejszy niż miał być, a nie dlatego, że oszczędności, tylko ze względu na wagę. Ta walizka już stoi, powiedzmy sobie, jako tako. Czyli jeśli wszystkie pakiety są włożone tutaj do ładowarki, to utrzymuje równowagę. Jeśli wyjąłbym stąd więcej jak jedną baterię, tutaj zamiast iPada 10 włożył 12, jak planowałem, leciałaby w tą stronę. Udało mi się znaleźć fajnego powerbanka, który bardzo ułatwił mi pracę, czyli takiego, którego jednocześnie mogę ładować i on jednocześnie ładuje inne urządzenia. Wiele powerbanków nie pozwala na to, że podłączy go do prądu i on będzie oddawał w tym samym momencie prąd. Ten pozwala. Co więcej, kiedy urządzenia wszystkie się naładują, czyli aparatura, sama walizka, iPad i baterie włożone w ładowarkę nie będą brały już prądu, wtedy powerbank się wyłącza. A jak go można włączyć? Wystarczy podpiąć cokolwiek pod USB-C. Czy jestem zadowolony z tego projektu? Tak, w 100%. Czy ma on sens i jest on potrzebny? Nie, w ogóle. Ale to absolutnie w ogóle. Mamy Lambo we wsi. Trudności większych z tym projektem nie było. Tak naprawdę to jest wszystko głównie pospinane zwykłymi, normalnymi kablami USB. Jedyne, co trzeba było znaleźć, to odpowiednie gimbale. A te po prostu kupiłem na AliExpress. RTH działa, power działa jak należy. Obracając drążkiem lewo-prawo mogę podnosić i opuszczać gimbal.
Tutaj przełączać w tryb foto oraz wykonywać zdjęcie. Tutaj przełączać w tryb wideo i rozpoczynać nagrywanie. I w trakcie lotu, w trakcie sterowania dronem bez problemu kontrolować gimbala. Projekt ten powstał dzięki patronom i tak naprawdę jako całkowity żółtodziób założyłem sobie Patronite'a, nie mając zielonego pojęcia, jak szybko, jak wiele będziecie wy, moi widzowie, wpłacać na ten kanał. I tutaj muszę się chwilę wytłumaczyć, ponieważ kwoty, jakie wpadały, całkowicie przekroczyły moje najśmielsze oczekiwania. Widziałem, że kanały konkurencyjne miały po kilkadziesiąt do kilkaset złotych miesięcznie, a te kwoty, które wy wpłacaliście, no szły w tysiące. Stąd też nie byłem do końca gotowy podjąć się tego wyzwania od samego początku, ale jest, udało się. I wszystkim, którzy cierpliwie czekali, bardzo dziękuję. A wszystkich tych, którzy powiedzieli, że hajs poszedł pewnie na koks i prostytutki, serdecznie pozdrawiam. Cała ta walizka, cały ten projekt był a pewnie ze dwukrotnie droższy niż kwota, którą na niego uzbierałem. Ale jest. Ja teraz to jeszcze dopieszczę, doszlifuję, a na razie tą walizkę możecie oglądać w moim sklepie, do którego serdecznie zapraszam. Kraków, M1, Aleja Pokoju 67. To co? Teraz pora na protezę Smart Controllera, nie? Czyli próg drugi. Jedziemy. Nara.